Przepraszam! Naprawdę, nie wiem, no nie zauważyłam pana, przepraszam bardzo. Ja, ja już... Może... Proszę, ale albo ja dobrze. O rany, to, to by trzeba było chyba zaprać w zimnej wodzie. Nie no, pan to powinien chyba wszystko zdjąć.
No, za godzinę mam prelekcję dla pięćdziesięciu osób. Nie planowałem występować w bieliźnie.
No chociaż wtedy pewnie przykułby pan ich uwagę.
No to prawda, ale... Ale to byłoby pójście na łatwiznę, nie? No, za chwilę będę nie tylko <clears throat> poplamiony, ale i spóźniony.
Moment, ja oczywiście pokryję wszystkie koszty. Zostawię panu mój numer telefonu, dobrze? Proszę.
No dobrze, no. Spróbuję panią naciągnąć na nowy garnitur.
Jeszcze raz przepraszam.
W serialu Unia Serc, który jest na antenie telewizji T V R, serial dosyć specyficzny, bo oprócz tego, że ma normalną fabułę, też jakby porusza ważny temat środków unijnych. Jak zareagowałaś na propozycję zagrania w czymś takim?
Mm. Um, wiesz co, faktycznie propozycja zagrania serialu, który, um, który um, ma na celu jakby propagowanie idei Unii Europejskiej, brzmiało jak,
Mhm. Taki ciężki, siermiężny temat.
brzmiało jak film edukacyjny.
Mhm.
Natomiast absolutnie tak się, tak... Um, <laughs> tutaj muszę się zawahać, bo chciałam powiedzieć, że tak jest, natomiast to jest tylko plus, a nie odejmuje niczego serialowi. Czyli to jest, to jest naprawdę fajny serial.
Mhm.
Fajny, obyczajowy serial, który po prostu wpisuje w swoją fabułę problem dotarcia i wykorzystania środków Unii Europejskiej. I myślę, że to jest zrobione naprawdę Fajnie, subtelnie, to nie przeszkadza w odbiorze.
Mhm.
Nie wiem, jaka jest twoja opinia, ale ja tak uważam.
Mhm. Tak mi się też wydaje, bo ta fabuła jednak mimo wszystko, właśnie też miałam takie odczucie na początku, że o rany, to będzie zresztą pierwsza scena, jak jedziesz, nie, ty, twoja koleżanka jedzie samochodem i w radiu oczywiście jest na temat dotacji unijnych.
Mhm. Tak.
Ja mówię, o matko, to teraz <laughs> będzie po prostu
Tak, więc, tak, więc mam nadzieję, że mm, jakby zleceniodawca, pomysłodawca um, jest zadowolony, ale, ale widz naprawdę może obejrzeć e, fajny serial.
love story jest, jest.
Tak, tam jest, gram y, dziewczynę, z, y, która ze swoją przyjaciółką, którą gra Joasia Kupińska, mają pomysł na biznes po prostu i zakładają przedszkole. A, a w, ponieważ nie mają środków własnych, specjalnych, to korzystają z pomocy Unii Europejskiej, ale to są normalne dziewczyny, które, które będą się zakochiwać, będą rozpaczać, będą się cieszyć.
Tak, mają swoje rozterki i problemy. Jasne, my Państwa też serdecznie zapraszamy. Unia Serc w każdą niedzielę o piętnastej pięćdziesiąt na antenie telewizji T V R. Ja chciałam jeszcze zapytać, bo czy, czy miałaś, tak na koniec, czy miałaś alternatywę w swoim życiu? Jeżeli nie aktorstwo, to co? Może byś otworzyła takie przedszkole na przykład z dotacji Unii Europejskiej?
Tak. Prawdę mówiąc, bardzo, bardzo lubię dzieci i chciałabym z nimi pracować.
Myślałaś o tym?
Często mam propozycje, jakby, czy to dotyczy wymowy, jakiejś dykcji, zajęć takich, tak, takich logopedycznych.
O. Mhm. Aha.
Natomiast kiedyś, jak sobie myślałam, czy bym, gdybym nie była aktorką, to bym chciała, chciałam się zająć tłumaczeniem. Ale to jest takie właśnie, właśnie taka podwójna moja natura. Z jednej strony jakby potrzeba takiej, takiej ekspresji, żywiołowość, a z drugiej strony taki, jednak jestem introwertykiem, więc siedzenie przy, jak sobie to wyobrażałam, nie mam pojęcia, pewnie teraz tłumacze się śmieją i myślą, co ona gada, ale tak sobie wyobrażałam, że będę siedziała wieczorami przy lampce.
Mhm. Mhm.
<laughs> Nie wina.
I tłumaczyła. <laughs> I spokojnie. Ale z jakiego języka?
A może i wina.
Jaki to język miał być?
Francuski.
Francuski, aha, to tak, to, to ciężkie.
I siedziałabym sobie i bym tłumaczyła piękną poezję i bym była uduchowiona.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Czy teraz z perspektywy czasu uważasz, że jednak to był dobry wybór, żeby stawiać na aktorstwo?
Myślę, że tak, bo na szczęście mam szansę i na uduchowienie, i na takie przyjemne rozmowy w ciągu dnia <laughs> z tobą.
Mhm. A jakieś marzenie, jakaś rola marzeń, czy to w serialu, czy może w filmie, może jakiś już duży ekran i, i coś poważniejszego, czy...
Tak, tak, tak. Marzę o tym, żeby, żeby dostać e, taką rolę.
I to byłaby komediowa, czy właśnie dramatyczna rola? Jak sobie to wyobrażasz?
Myślę, że Taki bohater, którego chciałabym zagrać, którego rozumiem. Bywa, że śmieje się przez łzy.
W takim razie apeluję do wszystkich producentów. Magda Nieć jest wolna i zainteresowana. Tak? <laughs> Jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało. Dziękuję Ci za rozmowę, życzę powodzenia, a Państwa...
Dobrze, nie będę prostować, bo różnie to bywa w życiu.
<laughs>
Może to jest <laughs> ten czas.
A, no dokładnie. A Państwa zapraszam jeszcze raz, powiedzmy, Teatr Kamienica.
Tak, Teatr Kamienica, My dzieci z dworca Zoo.
My dzieci z dworca Zoo.
W listopadzie oficjalna premiera, gramy od końca października.
To zapraszamy Państwa serdecznie
I serdecznie zapraszam na Unię Serc.
i na Unię Serc. Tak jest. Dziękuję Ci, Magda, za rozmowę.
Dziękuję.
Do widzenia. Dzięki.